Cześć kochani, witajcie bardzo serdecznie w tym noworocznym odcinku QA, pytań i odpowiedzi. Pozdrawiam Was z mojej kuchni, czyli z miejsca, gdzie toczą się y, niesamowite dyskusje. Kuchnia jest zawsze najlepszym miejscem do rozmów, dlatego wybrałem właśnie to miejsce na to, by odpowiadać na Wasze pytania, które gdzieś pojawiają się albo w komentarzach. Albo w sieci, na które uznałem, że warto, abyście otrzymali odpowiedź z pierwszej ręki. Także dzisiaj chciałbym skupić się na jednym pytaniu, które właśnie było dość mocno rozpowszechnione w internecie i na które nie padła bezpośrednia odpowiedź ode mnie, więc po to ten odcinek. Mianowicie: Czy zostałem namaszczony podczas Toronto Blessing? Na samym początku kilka faktów, bo fakty są ważne. Nie nasze domysły, tylko fakty. Faktem jest to, że ruch Toronto Blessing, całe te spotkania przebudzeniowe, miały miejsce w Toronto na lotnisku, z tego co się dowiedziałem, bo też musiałem się dowiedzieć pewnych rzeczy, w 1994 roku. Ja urodziłem się w 1992, więc jak łatwo policzyć, miałem dwa lata, kiedy. To, o czym mówimy, miało miejsce, więc, mając dwa lata, jest to dość problematyczna kwestia, by wsiąść w samolot i polecieć gdziekolwiek. Więc, nie byłem tam. To jest pierwszy fakt, nie byłem tam fizycznie. Z tego, co się raczej domyśliłem, chodzi tutaj w tym całym wątku o to, że znaleziono na moich portalach społecznościowych dwa albo trzy zdjęcia sprzed 3, 4, 5 lat. Gdzie sfotografowałem się z dwoma czy trzema osobami związanymi z tym ruchem, które albo tam były, uczestniczyły w tych wydarzeniach, bądź też je współprowadziły. I dodano do tych zdjęć pewną narrację, i myślę, że ta narracja wymaga dość mocnego sprostowania, ponieważ narracja jest dość mocno zmanipulowana. Te zdjęcia, ich komentarze, jakby. Starają się, czy, czy jakby one to robią bezpośrednio, wmawiają ludziom, który, którzy słuchają tego, że ja zostałem tam namaszczony, czyli tak to rozumiem, nie wiem, obdarzony pewną mocą, posłany żeby z ich ramienia, z ich błogosławieństwa posługiwać w kościele katolickim w Polsce. Więc no chciałbym od razu tutaj ten fakt, albo bardziej mit, zdementować, ponieważ kiedyś wydałem takie oświadczenie na potrzeby jakiejś konferencji, na której byłem, bo właśnie takie pytanie się pojawiło, że jedynym namaszczeniem, o którym wiem, które otrzymałem, było namaszczenie podczas Chrztu i podczas Bierzmowania, gdzie na mocy sakramentu Chrztu i na mocy sakramentu Bierzmowania tak naprawdę robię to, co robię. Jestem świadectwem, jestem świadkiem. Ksiądz biskup podczas Bierzmowania wysłał nas wszystkich do tego, byśmy składali świadectwo i czynili to w mocy Ducha Świętego. Więc cała moja posługa jest oparta o, o sakrament Chrztu i Bierzmowania, i stąd bierze swoją moc. Więc z tego co rozumiem, chodzi tak naprawdę o zdjęcia i dlaczego ja mam zdjęcia z tymi ludźmi? Dlaczego ja je opublikowałem? Po pierwsze, 3 czy 4 czy 5 w ogóle lat temu nikt w Polsce nie robił żadnej afery z tego, że nie wiem, słuchasz muzyki, która jest autorstwa protestanckiego albo że no nie wiem, możesz powiedzieć, że protestanci coś zrobili fajnie, coś zrobi, ewangelicy zrobili coś naprawdę dobrze. Dzisiaj to jest według mnie dość chore, że kiedy powiesz, że ewangelik jest ok, że nie wiem ktoś spoza katolickiego kościoła jako chrześcijanin zrobił coś dobrze, to już jesteś teraz nacenzurowanym i mówią o tobie, że protestantyzujesz i robisz coś złego. Czemu ja chciałbym się przeciwstawić? Bo, bo to nie jest w ogóle katolickie podejście do tematu. Ja jako katolik nie muszę. Udowadniać, że jestem katolikiem, przez to, że będę krytykował innych. To nie jest żaden biblijny sposób, to nie jest chrystusowy sposób, to nie jest duch Ewangelii. Więc kilka pytań, które chciałbym postawić, takich trochę retorycznych pytań. Czy to, że robisz sobie z kimś zdjęcie oznacza, że przyjmujesz jego teologię? Czy to, że robisz sobie z kimś zdjęcie, oznacza, że stajesz się mniej katolikiem, że przestajesz szanować katolickie doktryny, katolicką wiarę i w ogóle katolickość? Nie. Dla mnie te spotkania sprawiały, że wielokrotnie ja musiałem umieć uzasadnić swoją wiarę. To dlaczego wierzę? Gdzie to jest napisane w Biblii? To sprawiło, że stałem się jeszcze bardziej świadomym katolikiem, który kocha swoich braci. I to jest ewangeliczne nastawienie. I to jest biblijne nastawienie. I to jest nastawienie Kościoła katolickiego. Do tego za chwilkę będę chciał też przejść. Że kochamy naszych braci. Ja mam wielu znajomych i, i też ludzi, którzy są bliscy mojemu sercu, którzy nie są katolikami. I to nie sprawia w żaden sposób, że jestem mniej katolicki, że jestem mniej katolikiem. Ponieważ kochamy Chrystusa i to nas wszystkich łączy. Chciałbym wam pokazać dwa zdjęcia. Będą dołączone za chwilkę do, do tego filmiku. W których. Nasz papież Franciszek spotkał się z tymi samymi osobami, o które jest wielkie tutaj wielki szum i wielka burza i nie dość, że się z nimi spotkał, nazwał ich prorokami i poprosił o wspólną modlitwę. I to też możecie zobaczyć na zdjęciu. I czy to oznacza, że papież Franciszek nie jest już katolikiem? Czy to oznacza, że papież Franciszek nie kocha sakramentów, że nie kocha Matki Bożej? Ja znam w ogóle wielu protestantów, którzy kochają Matkę Bożą. Może różnimy się w pewnych doktrynalnych kwestiach i widzimy pewne różnice, ale no nie demonizujmy rzeczywistości. Więc papież Franciszek robi takie rzeczy i nie można o nim powiedzieć, że jest zwiedziony, że jest, nie wiem, teraz jakimś buntownikiem katolickim. Nie, to jest nasz papież, którego kochamy, którego wierzymy, że Duch Święty postawił nam na ten czas. Więc zobaczmy ten pewien absurd. Chciałbym podzielić się z wami kilkoma zdaniami, które wypowiedział Biskup Siemieniewski w wywiadzie dla gościa niedzielnego, komentując czterogodzinne spotkanie papieża Franciszka z przedstawicielami ruchów Zielonoświątkowych, Wolnych Kościołów, również Bethel Church, założycieli czy też przedstawicieli Toronto Blessing. Co powiedział Biskup Siemieniewski? To w sferze duchowej niezwykle ważne wydarzenie. Być może dopiero teraz zaczęliśmy rozumieć to, co półtora tysiąca lat temu mówił święty Augustyn. Ci, którzy nazywają Boga Ojcem i odmawiają modlitwę Ojcze Nasz, są wezwani do braterstwa. Augustyn mówił to w odniesieniu do głębokich sporów i dramatycznych podziałów na terenach północnej Afryki, gdzie Kościół Rzymsko-Katolicki spotkał chrześcijan ze wspólnot donatystów. Donatyści mówili, nie chcemy mieć nic wspólnego z katolikami. A Augustyn odpowiadał, nawet jeśli oni nie chcą mieć z nami nic wspólnego, to my chcemy. I wyjaśniał, dlaczego chcemy, bo oni, ochrzczeni, mówią do Boga Ojcze. Widocznie każde pokolenie musi to orędzie cierpliwie odkrywać na nowo. Jeśli mówimy do tego samego Boga Ojcze, to mamy rodzeństwo, czy chcesz, czy nie chcesz. Więc ja mojego rodzeństwa nie chcę nazywać i określać epitetami heretyk, zwiedziony, taki i owaki, ponieważ kiedy kłócisz się z rodzeństwem, a masz rodzeństwo, mamy rodzeństwo, tego uczy nas Kościół, wtedy zasmucasz ojca, który jest zatroskany o swoje dzieci. Także to mówi Biskup Siemieniewski. I, i musimy nauczyć się szanować, kochać e, chrześcijan innych wyznań, bo to jest nauczanie katolickie. To nie jest nic naprawdę nadzwyczajnego. To znaczy, że to są nasi bracia, a nie wrogowie. Nie oznacza to, że musimy się we wszystkim zgadzać, ale oznacza to, że musimy się szanować, musimy się kochać i tam, gdzie możemy e, wspólnie się modlić, wspólnie się błogosławić i kibicować sobie nawzajem, to jest świadectwo na dzisiejsze czasy, dla dzisiejszego świata, że mamy być jedno. I też, żeby nie być gołosłownym, chciałbym polecić wam taką książeczkę wydawnictwa Serafin. To są w ogóle dokumenty, które obowiązują odnowę katolicką, odnowę w Duchu Świętym, więc warto, żebyśmy będąc w ruchach charyzmatycznych, wiedzieli, co mówi Kościół. To są dokumenty kardynała Leona Suenensa. Które pokazują nam, w jaki sposób powinniśmy do tych kwestii podejść. I jedna z książeczek, to jest drugi dokument, Ekumenizm i Odnowa Charyzmatyczna. To jest naprawdę genialna książka, którą trzeba znać, żeby się w ogóle wypowiadać na ten temat. Ona mówi, ona jakby nie jest takim cukrowaniem rzeczywistości, bo pokazuje jakby korzenie odnowy, fakty, za które też zostałem skrytykowany, tu są te fakty podane. Jak to historycznie przebiegało i jak ten kontakt ekumeniczny w odnowie charyzmatycznej wyglądał. Jest też tutaj wiele treści, które naprawdę myślę są ważne, byśmy je wprowadzili w życie i pokazują nam, jak powinniśmy się odnosić do naszych braci protestantów. Chciałbym przeczytać, zacytować z tej książeczki z 11 strony fragment z dekretu o ekumenizmie. I kardynał Suenens napisał tutaj tak. Drugi Sobór Watykański jednoznacznie podkreślił, że duch tchnie kędy chce, i uznał bogactwo jego obecności także w innych kościołach i wspólnotach chrześcijańskich. Konieczne jest, twierdzi Sobór, aby katolicy z radością rozpoznawali i cenili płynące ze wspólnego dziedzictwa prawdziwie chrześcijańskie dobra, które znajdują się u naszych braci odłączonych. Słuszną bowiem i zbawienną rzeczą jest rozpoznać bogactwo Chrystusa i cnotliwe uczynki w życiu innych, którzy świadczą o Chrystusie, czasem aż do przelania krwi. Bóg bowiem w swoich dziełach jest zawsze cudowny i godny podziwu. Nie można też pomijać faktu, że wszystko co łaska ducha świętego sprawia w braciach odłączonych, może posłużyć również do naszego zbudowania. Nic, co szczerze chrześcijańskie, nigdy nie stoi w sprzeczności z prawdziwym dobrym wiary. Dobrem wiary? Owszem, zawsze może pomóc do doskonalszego wniknięcia w misterium Chrystusa i Kościoła. Dekret o ekumenizmie numer czwarty. Więc to jest stanowisko Kościoła, to powiedział Sobór Watykański II. Możemy dostrzec w naszych braciach rzeczy, które są dla nas błogosławieństwem i je docenić. Ludzie mnie pytali, dlaczego masz zdjęcie pod Bethel Church? Bo byłem na posłudze w Stanach, w parafiach. To był mój pierwszy wyjazd do Stanów. Znałem z YouTube'a naprawdę genialne, muzyczne, duchowe uwielbienia ludzi, którzy kochają Pana Jezusa całym sercem, tak jak potrafią, którzy Go uwielbiają w sposób naprawdę no, technicznie po mistrzowsku, którzy oddają w to całe swoje serce i chciałem zobaczyć, jak to wygląda. I, I czy to jest jakimś grzechem, czy to jest powodem do wstydu, czy to jest powodem do e, jakiegoś tłumaczenia się teraz wielkiego, no oczywiście, że nie. Dlatego tego nie robiłem. Ale jeśli chcecie jakby dowiedzieć się, jaka jest geneza, to to jest cała geneza. Byłem tam 15 czy 20 minut i pojechaliśmy też dalej. Także no, z tego powstała wielka afera i, i zrobiono z tego jakieś niesamowite historie, opowieści dziwnej treści, które zasiały katolickiej internet i portale społecznościowe. Także to jest cała historia. Co do samego Toronto Blessing, bardzo ważna kwestia. Słuchajmy Kościoła. To nigdy nam na złe nie wyjdzie. Nawet jeśli Kościół gdzieś nie zawsze mówi rzeczy tak, jakbyśmy chcieli, oczekiwali, albo nie zawsze to w czasie jest tak ubrane, jak, jak powinno. Od 25 lat, czyli od momentu, to jest chyba około 25 lat. Od momentu, kiedy było Toronto Blessing, całe to wydarzenie, episkopat kanadyjski nie wydał żadnego oświadczenia ani żadnego dokumentu na ten temat. To znaczy, że sprawa nie jest taka oczywista, jak stała się oczywista w polskim internecie, gdzie wrzucono pewne wycinki z jakichś spotkań. I okrzyknięto, że Toronto Blessing jest od diabła, że wszystko jest złe. I ludzie, którzy nie mają kompletnie pojęcia, czasami, e, nie mówię, że wszyscy, ale, ale część osób, które w ogóle nie zna tematu, e, nie za bardzo ma wiedzę e, do tego, żeby jakiekolwiek osądy wydawać, zaczęło mówić i pluć na ludzi, którzy tam byli. Gdzie episkopat, który jest najbardziej powołanym organem do tego, żeby oświadczać jakiekolwiek rzeczy, wydawać, na terenie swojego kraju oświadczenia tego przez 20 parę lat nie zrobił. To znaczy, że nie można powiedzieć, że wszystko było złe, albo wszystko było tylko super. Więc czekajmy na to, co powie Kościół. Jeśli Kościół sprawę rzetelnie zbada, to jest nasze stanowisko. Jeśli tego stanowiska nie ma, no, my nie mamy prawa pluć na ludzi. Jacy by nie byli, i jakby nie przeżywali swojej modlitwy i nie przeżywali swojej duchowości. Szczególnie jeśli kochają pana Jezusa. I tak jest, jak jest napisane w tej książeczce, niejednokrotnie do przelania krwi. Więc mój apel jest taki. Nie dajmy się wciągnąć w lęk. Bo jeśli mamy w sobie lęk, ciągły lęk i działamy na podstawie lęku i takich emocji związanych z lękiem, to nie ma w nas miłości. Miłość daje szansę, miłość sprawia, że patrzysz na drugiego człowieka i nawet jeśli go nie rozumiesz, nawet jeśli cię drażni i denerwuje, to miłość sprawia, że szukasz w nim dobra, a nie szukasz w nim zła. Nie krytykujesz go, ale dajesz mu szansę na to, żeby pokazał, wyjaśnił. Myślę, że nikt z internetu, który tak, którzy, z tych, którzy tak łatwo rzucali w te osoby, nigdy nie pojechał do tych osób, nie wysłał maila z prośbą o wyjaśnienie. Ja sam. Nigdy nie spotkałem się z nikim, kto zarzucał mi te rzeczy, mimo że proponowałem. Nikt do mnie nie przyjechał w cztery oczy biblijnie, z moim proboszczem nie usiadł. To były tylko rzucanie, rzucanie mięsem w internecie i, i to nie było biblijne. Ja chciałbym się zwrócić do tych, którzy takie rzeczy robili, i dać wam takąś jakąś moją jedną refleksję z mojego serca. Chcę wam naprawdę podziękować za to, że jesteście, ponieważ. Przez trudne rzeczy, które gdzieś być może wychodziły z Waszych ust dla mnie osobiście, ja się uczę świętości, ja się uczę pokory, uczę się tego, jak wiele jest we mnie jeszcze takiego czasami szukania u ludzi akceptacji. I, I to jest we mnie zabijane, więc bardzo Wam dziękuję za to, że jesteście, i szczerze z serca się za Was modlę. Chciałem to Wam powiedzieć, i z moich ust nie usłyszycie słowa przekleństwa w Waszym kierunku, nie usłyszycie słowa jakiejś takiej pustej krytyki. Ja mam w sercu pokój, ja przebaczam zawsze, kiedy jest coś trudnego, zresztą sam tego uczę. I sam w ten sposób chce żyć. Tego oczekuje od nas Pan Jezus. Także naprawdę błogosławię Was z całego serca i nie mam do Was ani trochę żalu. Więc niech Pan Bóg Was błogosławi. To jest to, o czym chciałem się z Wami podzielić. Więc podawajcie to dalej do tych, którzy mają wątpliwości. To jest pewne i sprawdzone źródło. Więc niech Pan Bóg Was błogosławi.